Cześć kochani, witam Was na podsumowaniu listopada i dzisiaj jak zwykle Pan That Palette, ze mną jest paleta Too Faced Sweet Peach, jak zwykle już y, coraz bliżej końca roku, więc y, doskonale wiecie, jak to będzie wyglądać. I już Wam pokazuję aktualizację. Oto one. Tutaj w tym jasnym cieniu używam go do każdego makijażu. Pojawiła się taka boczna blaszka, coraz jest go, coraz bardziej go ubywa, coraz mniej go jest. Myślę, że niedługo ten rok się wygryzie i zostanie go połowa. Tego różowego cienia używam też do każdego makijażu. Wgłębienie jest już dosyć duże, nie wiem jak dobrze Wy go będziecie mogli widzieć, ale ono się powiększa. I całkiem możliwe, że jeszcze w tym roku dobiję do denka w tym cieniu. Ja go używam takim dużym pędzlem, więc tu nie ma takiej dziury, tylko raczej większość cienia się zabiera. Brązowy cień nieużywany zupełnie. Yy, ale za to yy, wydobyłam denko już w tym fioletowym cieniu i w zamian za niego od kilku dni używam tego zielonego. Stwierdziłam, że potrzebuję trochę odmiany i ten zielony cień łączę razem z tą rudością, tą rudością, którą łączyłam wcześniej z, z fioletem. Myślę, że tutaj niedługo w tym zielonym cieniu dobiję do dna. Już mam wrażenie, że to tylko kilka użyć mi zostało, zanim ta blaszka się pokaże. No i obecnie akurat te dwa cienie używam do każdego makijażu, mieszam je ze sobą. Wcześniej używałam razem fioletu i brązu, też je mieszałam ze sobą, ale postanowiłam od nich trochę odpocząć. Ta y, okazała blaszka tutaj dała mi wymówkę. Czarny oczywiście czeka na swoją kolej. Y, I tutaj brąz i fiolet również czekają na swoją kolej, aż y, wymyślę jakąś inną kompozycję makijażową. No i czarny oczywiście matowy towarzyszy mi w każdym makijażu jako y, kreska. Mam wrażenie teraz, że coraz szybciej się denka pojawiają w tych cieniach. Oczywiście nie skończę palety do końca roku i wydaje mi się, że żadnego cienia już do końca roku y, nie zużyję, natomiast chętnie zobaczę, czy uda mi się jeszcze jakieś denko y, stworzyć. Myślę, że w tym zielonym cieniu spokojnie, natomiast chciałabym jeszcze w tym brązie takim rudym y, dogrzebać się do blaszki, natomiast nie wiem, czy Mi się to uda. Widzę też duże postępy w tym czarnym cieniu. Mam wrażenie, że y, ostatnio jakoś szybciej się zużywa, co mnie bardzo cieszy, bo, bo nie przepadam za nim i chciałabym, żeby się wreszcie skończył. Myślę, że przynajmniej pół roku jeszcze na tą paletę będę potrzebować. W tej chwili wspomagam ją jeszcze inną paletą, yy, która po prostu wskoczy na jej miejsce, gdy ta się skończy. Dziękuję Wam, kochani, za wspólnie spędzony czas. Trzymajcie tu kciuki, żebym podołała tej y, palecie. Dajcie znać, jak Wasze zużywanie y, cieni, a tymczasem do zobaczenia w następnym filmie. Pa!